Irena Szczurowska to bez wątpliwości jedna z najbardziej rozpoznawalnych postaci polskiego teatru, a jej życie jest pełne fascynujących zwrotów i emocjonujących wydarzeń. Choć urodziła się i studiowała w Krakowie, w renomowanej Akademii Teatralnej, to swoją zawodową karierę związała z Warszawą, która na długo stała się jej artystycznym domem. Przez dekady Szczurowska z sukcesem występowała na deskach Teatru Klasycznego oraz Teatru Polskiego, nieustannie poszerzając swoje portfolio o kolejne znakomite kreacje. Wiele osób kojarzy ją także z ekranów telewizyjnych, to ceniona artystka, która zagrała w kilkunastu produkcjach, wyróżniając się zwłaszcza w rolach drugoplanowych, w których potrafiła zaimponować widzom swoją charyzmą i aktorskimi umiejętnościami. Można ją było zobaczyć w takich tytułach, jak Rozwiąż test o najpiękniejszych kobietach P R L U, czy Jesteś mistrzem, jeśli zgarniesz sto procent. Mimo licznych sukcesów telewizyjnych, to teatr pozostał jej największą pasją. Szczurowska z wielką determinacją podchodziła do każdego zadania, a praca na scenie przynosiła jej nie tylko zawodowe spełnienie, ale także szereg inspirujących spotkań. Jednym z kluczowych momentów w jej karierze było spotkanie z Leszkiem Teleszyńskim, aktorem, który stał się nie tylko jej partnerem scenicznym, ale i życiowym. Teleszyński zyskał sławę dzięki roli w filmie Trędowata w reżyserii Jerzego Hoffmana. Ich współpraca przynosiła świetne rezultaty, a ich związek szybko przeniósł się z desek teatralnych do życia prywatnego. To właśnie podczas wspólnych prób narodził się ich romans, który wkrótce przekształcił się w poważny związek. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, po trzech latach od poznania, para wzięła ślub. Tego samego roku powitali na świecie córkę, Karolinę. Wydawałoby się, że w ich życiu osobistym nastały szczęśliwe czasy, jednak małżeństwo nie przetrwało próby czasu. Po kilku latach wspólnego życia Szczurowska wraz z córką zdecydowała się wrócić do Krakowa, podczas gdy Teleszyński pozostał w Warszawie. Ich drogi ostatecznie się rozeszły, a rozwód formalnie zakończył małżeństwo czternaście lat później. Wspaniała kariera Ireny Szczurowskiej, jej wpływ na polski teatr oraz złożone perypetie życiowe pokazują, jak artystyczna pasja może przenikać życie osobiste, tworząc niesamowitą historię. Warto zatem przyjrzeć się jej dokonaniom i poznać nie tylko jej rol, ale także historię, która uczyniła z niej ikonę polskiego teatru. Jeżeli interesuje Was, jakie kolejne wyzwania stawia przed sobą ta utalentowana artystka oraz co słychać w jej życiu, zachęcamy do śledzenia doniesień z teatru i telewizji.